Czy wiedziałeś, że Fizz po aktywowaniu E, a następnie użyciu klepsydry w powietrzu staje się nietykalny, a po chwili mimo działania Zoni zadaje obrażenia? Budowanie hydry na postaci od doskoku jest dobrym pomysłem z powodu większej szansy na ucieczkę. Po użyciu hydry, a następnie doskoku, wymuszamy na przeciwniku użycie flesza lub w przypadku braku zakończenie pościgu.
Zniszczono twoją wieżę.
Zatem Hydra jest dobrym przedmiotem dla na przykład Wukonga albo Fiory.